Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony kirox. Witam was na Skywarsach. Jesteśmy oczywiście na serwerze craftgames. Widzimy się na pierwszej arenie. No okej, jesteśmy na pierwszej arenie, słuchajcie, chciałbym na wstępie bardzo podziękować za 69 lajków pod ostatnim filmem. Że co? 69? Co? What? A tak na serio, no wiadomo, podałem liczbę 69, tak naprawdę jest tam troszeczkę więcej, ale jak widzicie na screenie 69 jest, no wiadomo, jak liczbą taką troszeczkę śmieszną czy coś, no wiadomo, no w każdym razie chciałbym wam bardzo podziękować też za 400 subskrypcji, jak sami widzicie 400 subskrypcji na kanale, what? Say what? W ostatnim odcinku chyba było ich tam nas właściwie 250, 200, coś koło tego w każdym razie. Słuchajcie, czy my opróżniliśmy wszystkie skrzynki? Chyba nie, tak mi się wydaje, że nie. Jeszcze sprawdźmy. Tak! Wow, ominąłem żelazny miecz. Co? Jak ja mogę ominąć żelazny miecz? Miecz, miecz. Jaki miecz, co? Dobra, postarajmy się dostać do tego kolegi, który widzimy tutaj stara się załatać, zabudować. Cokolwiek by to brzmiało, wodę w każdym razie. Czy mamy jakieś śnieżki? Tak, mamy. Trafimy? Chociaż jedną. Chociaż jedną, please. No nie mów, że nie dostał. No, fuck, nie, <laughs> nie. Shit! Dobra, widzimy się na kolejnej arenie. No okej, jesteśmy na kolejnej arenie. Ładnie wywaliło mnie, bardzo dziwne, nie wiem, o co chodzi. Słuchajcie, chciałem też również podziękować dla frothize za to, że zrobił na mnie rajda. Bardzo dużo stałych widzów, którzy właściwie są u mnie na streamach, nie wiadomo, ja tam streamy jakieś robię i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście link do Twitcha macie w opisie, do Facebooka i do czego tam jeszcze jest link? No do wszystkiego. Już wszystko podałem. Dobra, budujemy się do tego typa. Chociaż nie mamy tego, broni, więc jednak by było głupotą budowanie się do niego. Staramy się tutaj zrobić jakąś ściankę, jakiś mur obronny, czy jak zwał w każdym razie. Dobra, typek tutaj stara się podbudować do góry. Mamy wędkę, więc możemy kogoś zwalić z góry. Postarajmy się. Jego na przykład. Stary, nie masz życia teraz, mam wędkę, stary. Wiesz, co to oznacza w ogóle? Nie, pewnie nie wiesz, bo jesteś zerem. <laughs> Nie, oczywiście sobie żartuję, nie? Tak jak już poruszyłem sprawę, jeżeli chodzi o te Twitch i tak dalej, naprawdę zaraz dobiłem do 1500 follow, to jest mega liczba, to jest naprawdę bardzo duża liczba. Ja mam taką nadzieję, że jednak <laughs> chociaż followy to nie wszystko, jak dużo osób mówi.
Poddaję się. <laughs> Kolejna arena. Okej, jesteśmy na kolejnej arenie, ludzie. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje ostatnio, no. Jak na odcinku chcę sobie zagrać spokojnie, oczywiście. Chciałbym troszeczkę dłużej niż, nie wiem, półtorej minuty na arenie zostać. No tak mi to nie wychodzi. No i teraz zombiaki, no ludzie, no naprawdę nie wiem, co się dzieje. Creeper, no kurde, i zaraz wszystko. Przynajmniej zabiło coś. Ktoś jeszcze we mnie strzela, no mam nadzieję przynajmniej, że mnie stąd nie strąci. W każdym razie, budujemy się do skrzyneczki pierwszej tutaj. Postawmy właściwie tutaj jakąś taką ściankę. No i nie będzie w nas strzelał. Dobrze, przynajmniej chociaż przez chwilę... What? Say what? <laughs> Chociaż przez chwilę będziemy mieli jakąś tam ciszę, wiadomo, o co chodzi. W każdym razie mam nadzieję, że wam ten odcinek się spodoba. Oczywiście ja, tak jak mówię, nie umiem grać w te Skywarsy, więc musicie mi to naprawdę bardzo wybaczyć. Słuchajcie, mam taki dylemat. Co myślicie nad Super Ninją? Znaczy, wiadomo, Super Ninja jest stosunkowo lepsza od... Chyba jest najlepsza ze wszystkich itemów. Oczywiście pomijając Koksa, którego chyba tutaj nie ma. Ale myślę nad Ninją tutaj, nad Super Ninją i myślę nad Perłą, więc no jak widzicie po prawej stronie ekranu mam 1454 monet. To nie jest jakoś tak mega dużo, ale wiadomo, potrzebuję dwa razy tyle, żeby kupić sobie Super Ninja. Tak samo. What? Wygrałem kolejną, znaczy pierwszą arenę. Teraz? Cza! No nie mogę się rozgadać, no. Kolejna arena w każdym razie. No okej, jesteśmy na troszeczkę porypanej arenie, jak widzicie, bardzo dużo tutaj jest lian. Nie ma jak tutaj łatwo się przemieścić oczywiście z miejsca na inne miejsce. Mam nadzieję, że damy radę chociaż coś jeszcze dzisiaj wygrać. No fajnie, fajnie, że wygraliśmy arenę. Oczywiście, no nikogo nie zabiliśmy, co jest słabe, chociaż nie jestem już w sumie pewien. W każdym razie, dzięki frothize jeszcze raz, stary, za tego rajda, po prostu tak mi narobiłeś smaka do streamowania. Ludzie, naprawdę, jeżeli oglądacie ten filmik, mam nadzieję, że jesteście followerami na Twitchu i mam nadzieję, że będziecie tam wpadali. Oczywiście mamy teraz wakacje, staram się w wakacje robić streamy codziennie, nie wiem, jak to będzie w roku szkolnym. No, nauka jest najważniejsza, nauka na pierwszym poziomie oczywiście, bo ja gubię inaczej. Dobra, specjalnie dla was zrobię jeszcze jedną arenę, bo szlak mi zaraz trafi. No. No okej, ludzie, witam was już na ostatniej arenie dzisiaj. Oczywiście linki, wszystkie linki macie w opisie, tak, ja to mówiłem. Naprawdę zaglądajcie do opisu. Tam to wszystko, co tam się znajduje, jest naprawdę mega, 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 mega ważne. Oczywiście dla mnie, nie? Mam nadzieję, że tam zobaczycie, co tam się znajduje i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, no nie mamy jakoś dużo, specjalnie dużo itemów na początek. Tak jak sami wiecie, jeden stały item, jak na razie na Skywarsach, jest to mój super skoczek. Czekajcie, dostańmy się tutaj. O, typek już próbował nas zwalić.
Postarajmy się w zamian rekompensaty jego tam udusić na tej arenie. Słuchajcie, na tej jego wysepce. Dostańmy się tam do niego, dostańmy się tam do niego. No kurde, łuk masz stary, no. Ja w to nie wierzę, no. <laughs> Shit! Stary, wywalaj stąd. What? Zabiłem typka z diamentowym mieczem, ja w to nie wierzę. Ja w to po prostu nie wierzę. Ładna akcja, ładna akcja. Nie wiem, czy typek naprawdę to zrobił, chciał mi, nie wiem, dać wygrać, czy inny grom. W każdym razie, wow, wow, wow. <laughs> Widać, ma łuk, stara się do nas wycelować. Jak na razie, no nie udaje mu się to. Postarajmy się tam dostać. No kurde, naprawdę stary. Wow! Jaki jump, lol. Za to musi być like, ja w to nie wierzę po prostu. Słuchaj stary, nie masz życia w tym momencie. Nie masz stary życia. Albo ja. No kurde, <laughs> nie. No okej, ludziska, dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawicie lajka w górę. Lajka w górę, co? Łapkę w górę, bo lajka w górę chyba nie ma, co? Czy jest? Cholera, muszę dzisiaj wygooglować to. W każdym razie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam odcinek się spodobał i że będziecie wpadali częściej na moje odcinki. Trzymajcie się ciepło, do kolejnego odcinka. Cześć! Piąteczka! Tak przy okazji. Uuu.